Wy już wiecie, a ja już się dowiaduję. Koziorożec. Witam Was, koziorożce, w czytaniu do wydarzeń, zanim się pojawią. Oczywiście bardzo przepraszam, że to czytanie jest tak późno, ale tak jak wspomniałam, ja przed wyjazdem się nie wyrobiłam. Do ostatniej chwili tak zwanie nagrywałam. Publikowałam już nawet tak zwanie na wyjeździe. Późno też, bo sobie przypomniałam. No niestety nie dało się. Byłam bardzo, bardzo zmęczona, a początek lipca był dla mnie bardzo, bardzo pracowity, bardzo aktywny. Kochani moi, karta przewodnik na ten czas, na lipiec. O, trzymanie się przeszłości gdzieś wyskoczyło, ale chowamy je. Mhm. Przyjmowanie. Mhm. Tutaj zwracam uwagę. Przyjmowanie, otwarcie. No zobaczmy, co, co macie tam, co macie przyjąć, ale mniej więcej zobaczmy teraz tak jeszcze. Co odeszło do przeszłości, co ów, dzięki Bogu, że odeszło do przeszłości. Wieża Boga. Co szkoda, że odeszło. Ale ponieważ lipiec jest wyjątkowy, może coś przeoczyliśmy też, tak? Jeszcze da się coś tak zwanie ułożyć, wyciągnąć z tego jeszcze. Mistrz odwrócony. Mhm. Przypominam, że lipiec budzi tę energię i wszystko to, co jest związane z opieką, z opiekuńczością, za zajęciem się, zaopiekowaniem. Zachęcam do obejrzenia czytań kolektywnych, tak, i do rutynowego wstępu o bardzo szczególnych po prostu energiach, o, zwłaszcza też o energiach, kochani moi, które mm, wcześniej się jeszcze wydarzały, czyli już w czerwcu mieliśmy taką, taki wybudzony stan w nas, gdzie mogliśmy wyleczyć, uleczyć, uzdrowić wszystko to, co było tymi traumami w nas, tak? Uwolnić najpierw z ciała, tak? To jest taki ogromny proces transformacji i uzdrowienia bardzo dużego. Te energie generalnie, które były aktywne, które my byli, których my potrzebowaliśmy jako ludzie, właśnie opieki, anielskich dłoni, tak? Serca bicia drugiego człowieka, opieki i wsparcia i tego wszystkiego, co nas wzmacnia, co nas układa, ale być może też wszystkiego tego, co jest związane z tym, co nas chroni, z pewnymi może żalami, pretensjami tych, którzy mieli się na przykład z nami, za nami zaopiekować, a się nie zaopiekowali. A zwłaszcza jeśli dostaliśmy jakiegoś uszczerbku i nie wiem, czemu akurat o tym mówię przy koziorożcach, bo wy jesteście bardzo, większość koziorożców, które znam, to są bardzo silne, bardzo mocne znaki, bardzo ogarnięte też, tak?
w materii, tak? Ja do dzisiaj pamiętam koleżankę swoją, taką znajomą, yy, gdzie ona akurat w tym momencie w życiu przerabiała trudniejszą sytuację i po pięćdziesiąt groszy zbierała przez cały rok na choinkę nową do domu, tak? Yy, jesteście samodzielne, więc myślę, że znając życie i ludzi, mężczyzn i kobiety przez tyle lat, w różnych sytuacjach życiowych, yy, myślę i wiem, że bardzo często ci wszyscy silni, mocni też gdzieś w środku, mimo wszystko, tak jak każdy, potrzebują jakiejś opieki, wsparcia, przytulenia, tak? Pobycia chociaż przez chwilę jako ta słabsza osoba, albo przynajmniej doznania tej opieki i mm, czułości. Myślę, że wiele osób z Was, tak to czuję, dozna takiej y, mm, uczucia, przytulenia i dowodów pewnej miłości od małych dzieci, słuchajcie. Mm, od wnuków, prawnuków, tak? Taki dowód, że jesteście wyjątkowi. A zaraz zobaczymy, jak to tutaj karty pokażą. Zobaczmy, gdzie Was w lipcu ta energia niesie. Mhm. No i czym ona jest? Co Wam pomaga? Mhm. Co przeszkadza? Następny znak, nie wiem, może to nie bez kozery tak zostało, że akurat po tym wyjeździe i tak później robię akurat, że cztery znaki zostały tak zwanie do sczytania. Dlaczego tego doświadczacie? Zobaczmy. Karmiczna sytuacja jakaś. Odeszło do przeszłości coś, co nad wami być może wisiało, albo coś się po prostu wydarzyło, być może do jakiegoś dłuższego czasu wiedzieliście, że coś ma się wydarzyć, że coś ma się zburzyć, że coś ma po prostu wyłonić się na światło dzienne. A tutaj jest opcja przyjmij to nowe, to co ma po prostu przyjść. Być może nie chcieliście też tak jakby przyjąć, tak? A może nie chcecie niektórych rzeczy przyjąć, wiedząc też, tak, że tutaj ze świata coś od was idzie, jakiś optymizm, jakieś też sytuacje, które wy oceniacie jako beztroskie. Mhm. Energia, być może niektórzy z was nie do końca się zachowali albo weszli w coś, w czym do końca nie jesteście po prostu co najmniej pewni, albo coś sprzeczne z waszą naturą, dlatego że tutaj niestety odeszło do przeszłości, mistrz odwrócony, być może niekoniecznie, być może musieliście się zachować w jakiś sposób, z którego nie do końca jesteście dumni, bo ktoś lub coś nie pozostawiło wam jakiegoś wyjścia, tak? Albo chcieliście w jakiś tam sposób wejść w jakiś po prostu tak zwany świat, czy w jakieś opcje w ramach swojej po prostu tak zwanej aktywności, przenieść się troszkę też na inny poziom, też użyteczności jakiejś, tak? O. Bo tutaj jeszcze coś z tego mistrza, to z tego, z czego, czym i kim jesteście, jeszcze tutaj Odezwie się tak jakby do was. Piątka kielichów odwrócona mówi, że już coś dawno straciliście też, tak? Nie chcecie czegoś nadal stracić, tak? Jednocześnie są to sytuacje tak zwane karmiczne i w pewien sposób coś już przerobiliście na tyle w życiu, że też piątka kielichów odwrócona nie jest dla was straszna już, tak? Rozumiecie pewien cykl natury, życia, tego jak coś funkcjonuje. Może jesteście bardziej też odważni obchodzenia się z życiem, ze sprawami, z materiałem, jeśli dotyczy to nowych propozycji jakichś, tak? Wiedząc, że wy już tutaj nic nie możecie stracić, że jesteście pewni tego, co robicie, jak robicie, chcecie na nowo coś poczuć, na nowo pobudzić jakiegoś rodzaju doświadczenia i na pewno to jest karmiczne. Zobaczymy, co tu jeszcze nam wyjdzie. Punkt, z którego wychodzicie. Ósemka buław. Jeszcze jesteście być może w pomiędzy światami, tak? Zmierzacie do jakiegoś celu, działania, aktywności. Mhm. Zobaczmy jeszcze taki bilans, tak, co wyciągnęłam dla lwów, tak, tutaj. Między tym, co odeszło, a tym, co tutaj zostało i co teraz, tak? Bo już jest po dziesiątym w zasadzie, to już da się troszkę tak zbilansować. As monet, nowe przedsięwzięcia, nowe po prostu drogi, nowe pomysły, tak? Mhm. Spójrzmy jeszcze tutaj, wy do innych, inni do was. A no właśnie, najlepszy sposób postawy, zachowania. To jest tak jakby ten punkt tutaj, który mówi bardzo wyraźnie o tym, czy jesteście gotowi na jakieś aktywności. W zasadzie nic stracić już nie możecie, bo co mieliście w życiu stracić, już to pewnie straciliście. Nie boicie się też jakiejś straty, tylko chodzi o to, czego jeszcze chcecie. Na pewno inni mogą was tak zwanie zachęcać, ale mag też ma to do siebie, słuchajcie, że nie widzi pewnego rodzaju ju, yy, trudności. Więc generalnie to wy musicie ocenić, czy wy dacie radę, czy chcecie, czy coś was jeszcze bawi w jakiś tam sposób, ta aktywność, czy coś. Tutaj jest piękna ta dziesiątka buław, która mówi o tym, że to jest słodki ciężar, tak? Akurat w tej karcie to idealnie pokazuje. Słodki ciężar wyjść na świat. Niemniej jednak jest to w jakiś sposób ciężar, jest to odpowiedzialność, tak? Jest to pilnowanie, skupienie się w jakiś tam sposób, ale też tutaj karta pokazuje, że nikt ci za bardzo nie współczuje, bo oni są maluszki, tak? To są maluszki, tak? Oni nie rozumieją tego, że może być wam ciężko, że możecie w jakiś tam sposób mocniej przycisnąć też, tak? Możecie za, to może być sytuacja, kiedy chcecie sprawdzić komuś też tak zwanie przyjemność, radość o sprawach i może nie mówić, że jest wam ciężko też, tak? Że trzeba jakiejś aktywności, że jesteście też w takim punkcie, w którym musicie się sprężyć, tak? I być bardziej czujni, co powoduje, że jeszcze bardziej w danym momencie jest jakimś wam w tym trudniej. I tu ewidentnie są buławy, czyli jest taki początek zmagania się, czy chcecie jeszcze to robić, tak? O.
Że jest jakieś wyzwanie tak zwane tak, przed wami, albo wy jesteście już tutaj i ktoś chce wyjść, czy chcecie tu też czekać, tak? Bo tu można różnie interpretować tak jakby te mm, karty. To są sytuacje, które są energie główne, tutaj są też tak jakby buławowe i sporo jest tych buław, buław, więc to są sytuacje, wydarzenia, dosłownie zanim się wydarzą na tym poziomie, czy wy chcecie wejść w swoje aktywności. Znowu duża arkana, to jest duża zachęta też. Raz, dwa, mm, trzy, cztery duże arkana, tak? O. Przepiękne po prostu tak zwane energie. Zobaczmy jeszcze podpowiedź od duszy, tak? Mhm. Propozycje zawodowe, propozycje wyjazdów, wyjście też tak jakby do świata, dosłownie, tak? Ale świat w magu, to jest tak jakby optymizm duży, zaangażowanie, może w was się budzić chęć pomocy, chęć jakiegoś po prostu tak zwanie wsparcia. No i zobaczmy podpowiedź od duszy, bo tutaj ona może być tutaj dla was kluczowa. Dziesiąteczka buław druga. Czyli właśnie to, co jest w dziesiątce buław, tak zwanie fajne. To jest poczucie obowiązkowości, poczucie spełnienia. Jest też pewnego rodzaju, zawsze mówię, dziesiątka buław dla mnie, tak jak ja w życiu się z nią stykałam w swojej pracy, bardzo często znaczy też pewnego rodzaju tajemnicę. Tajemnicę tak jakby widzenie, spostrzeganie ruchu pewnych sytuacji, jeśli jesteście świadomi, tak, a tutaj wychodzi, że jesteście świadomi, to wtedy te dziesiątki trzeba było odczytać jako ktoś, kto ma świadomość. Zobaczcie, gra na giełdzie to jest samo, samo już to nie jest dla każdego. Ale to jest też takie, też, też taka energia troszeczkę poczucia odpowiedzialności bardzo dużej, tak? Pewnych ruchów, pewnych zachowań. Wszystko tutaj wymaga ustalenia też tak jakby z kimś, ale też niezrozumienia pewnej, czasami myślę, że wiele, inaczej powiem właśnie, że wiele koziorożców pewnie stykniecie się z tym w życiu, że będziecie o czymś wiedzieli i będziecie obawiali się, żeby nie zgasić czyjegoś entuzjazmu, żeby nie mieć tej energii, że będziecie chcieli się z czegoś po prostu nie, może nie wycofać, tak, ale mówić o jakichś po prostu trudnościach, tak, czy o pewnych niepewnościach, o pewnych ruchach, czujno, o tym, że trzeba będzie dużej czujności. Zobaczcie, dwie dziesiątki buław i tu buławy. I czasami myślę, że ponieważ też w koziorożce są w pewien sposób tak zwani bardzo dojrzałe i powiedzieć, o, ko, uświadomić kogoś też, tak, o, o jakimś zysku czy stracie, o świadomości, bo wy już znacie to, tak, już wy wiecie, jak ktoś mówi, nie, z tego da się, nie da się. Czasami w pewien sposób my wiemy, co się da, czego się nie da, prawda, w swoim życiu, tak, że są rzeczy, które no, nie trzeba, no, że widać, że się nie da po prostu, tak.
I są takie sytuacje, że my mówimy, że się nie da, ale da się jakoś, no coś się da. Ale są takie sytuacje, no albo przetniesz ten kabelek, albo ten kabelek, że widać też, tak, że to nie jest dobre po prostu wyjście. A przynajmniej wymaga bardzo dużej energii, pracy, opanowania, wysiłku, pewnych aktywności, ale też szybkiej sprawności jakby umysłowej, logicznej, w połączeniu, tak jak mówię, buławy energia, tak? Wyobraźcie sobie, jak działa giełda, tak? Że czasami, kiedyś taki film oglądałam, właśnie kładłam sobie na to karty, potem dużo, tak zwanie, bo też miałam klientów, którzy tak jakby na giełdzie działali, oczywiście nie wstawiałam tego i nie kładłam na to karty, ale to są właśnie te energie, kiedy usłyszałam, pamiętam pierwszy raz, że to zależy od tego nawet jak długi kabel, bo dzisiaj to przez Wi-Fi wszystko się dzieje, jak długi kabel jest od komputera, tak? Szybkość jakiejś po prostu tak zwanej reakcji. Ale to też jest wykonanie czegoś właśnie z poczucia jakiegoś, nie wiem, obowiązku, znajomości rzeczy. Przy dziesiątkach buław sporo styka się z energią zazdrości. A bo on umie, bo on zrobi, a zrób dla mnie, a pokaż jak to robić. O, to jest dziesiątka buław. A pokaż jak to zrobić, a jak to zrobić, a jak to z czymś. No i wiecie, jak to wytłumaczyć, tak? Tak jak prosta rzecz, tak? Pamiętam do dzisiaj. Babciu, a jak to zrobić, tak? Z czego to robisz? Masz przepis, podasz? Nie no, robi na oko całe życie, tak? Masz już ponad siedemdziesiąt, około osiemdziesiątki, ponad osiemdziesiątki, no to co może ona powiedzieć, tak? Ona to robi, jaki tam przepis? No, no robi na oko, tak? Jednocześnie wiedząc, że na oko nikt nie zrobi, to trzeba mieć to coś i niektórzy nie umieją tego przekazać. I ta dziesiątka, bo to też jest przekazanie. To też są energie związane z pewnymi tajemnicami albo z tym, że się jest powiernikiem, że nie powinno się czegoś po prostu tak zwanie, nie wiem, yy, powiedzieć, bo może być to różnie rozumiane przez innych, bo to jest ewidentnie entuzjazm, tak, ze świata przychodzi i ten mag jest pięknie, a tutaj, więc to, mimo że karty wyglądają po prostu pięknie, ale ta rozumienie świata nie zawsze jest tym po prostu tak zwanie pięknym. W jakiego rodzaju sytuacjach będziecie się stykać ze swoją lekcją, z tym czasem? Król kielichów odwrócony. No pięknie, tak jak u lwów był król kielichów, który pomagał. A tutaj on mówi, że widzę, wiem. Tylko co z tym zrobić, tak? O. Jak przekazać, tak? Jak się teraz skonfrontować z tym, że wiem, jak to przyjąć, jak przekazać też tak jakby innym, tak? Albo też, że ktoś w jakiś tam sposób tak jakby was, popatrzcie też tak, bo to jest tak jakby zagospodarowanie, być może ktoś was dziećmi, czy wnukami, czy sprawami różnymi po prostu obarczy. A tu jest kwestia, czy chcecie tak jakby tego. Jakaś karmiczna po prostu tak zwana sytuacja ewidentnie. Hmm?
Możecie też się zmagać i ktoś może wam powierzyć tajemnicę, z którą nie będziecie wiedzieć, co zrobić, wiedzieć, co zrobić, albo wy będziecie czuli, że powinniście już gdzieś coś komuś powiedzieć, wyjawić jakąś tajemnicę. I to, z tym trzeba być po prostu tak zwanie bardzo ostrożnym, bo zwykle przy dziesiątce buław budzą się ogromne energie, które zmieniają życie, mogą zmienić życie wasze albo innych. Trzeba dobry czas wybrać też, tak, na działanie właśnie e, dziesiątki buławowej. Kłaniam się pięknie. Mam nadzieję, że cokolwiek tu usłyszeliście, okaże się dla was po prostu jakby pożyteczne. Wiedzieć, może, być może wcześniej też w jakiś tam sposób, no, no ta dziesiątka buław to wam tak zwanie dokuczy trochę, tak? Niby to jest, bo to jest takie powiedzieć, nie powiedzieć, widzieć, nie widzieć, tak? Mhm. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Ale to nie u was tak jakby to ciężko. To jest kwestia bardziej widzicie, co u innych, tak? No i teraz co macie, co macie zrobić? Nie będzie wam w tej kwestii łatwo. Tak? Bo jak to ruszyć, kiedy wy wiecie, jaki już będzie cel, jaki będzie efekt, tak? Trochę. Bo już widać, tak? Hmm? Życzę, odważ- życzę odważnego działania w otwartym sercu. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to, co tu słyszeliście, okaże się wam pożyteczne i do zobaczenia. Oby. Halo jeszcze koziorożce. A karta. Przepraszam was bardzo za tą małą ułomność i błąd. Mhm. Spójrzmy na tą podpowiedź i przygotujcie się też na własną interpretację. Mhm. Gotowi? O. Kochani, nic dodać, nic ująć, prawda? Cóż to powiedzieć? Prosta droga, otwarta w stronę słońca. To minie, będzie pięknie. Jest pięknie. Tylko trzymać się tego, co odpowiednie. Nie da się przejść, widzicie, na skróty. Trzeba będzie po prostu iść do tego światełka, pokonać jednak tą drogę w wytyczonych ramach, jak ten mostek, tak? U tych po prostu dzieci, na którym trzeba przenieść tak jakby te dzieci, być bardziej czujnym, wydatkować być może więcej energii, ale pamiętajcie, że ta dziesiątka to taki słodki ciężar. I jak nie wy, to kto? <laughs> Tulę was do serca. Do zobaczenia następnym razem.